Siemanko kochani, z tej strony Driftingowy Nerd. Czas kwarantanny to czas, w którym mocno trzeba ograniczyć wyjazdy poza tymi najbardziej koniecznymi, a więc w najbliższym czasie wszystkie moje materiały, które będą pojawiały się na kanale, będą z domu. Ale kwarantanna to oczywiście nie jest odpoczynek od miłości do driftingu, a więc zapraszam Was na wywiad z Mikołajem Zakrzewskim z Aforti Yujin Drift Teamu. Z, Miko- z Mikołajem za chwilę połączymy się poprzez wideo rozmowę i tak będą wyglądały e, najbliższe wywiady na kanale, no ale mam nadzieję, że te rozmowy będą nie mniej ciekawe, a więc zapraszam. Ze mną Mikołaj Zakrzewski, Aforti Yujin Drift Team. Siemanko.
Siema.
Jak żyjesz? Koronawirus daje Ci trochę więcej czasu na przykład na wirtualny trening?
Wieczorami jest trochę więcej czasu, także ostatnio, e, ostatnio trenujemy e, z Pawłem Korpulickim i tutaj z naszym naczelnym inżynierem Damianem e, Hampelem. E, I, no i trenujemy sobie coś tam w Assetto Corsa.
Rozumiem. Yy, powiedz proszę, od jak dawna jeździsz w Assetto, bo yy, z tego co wiem, to chyba jakiś czas temu jak rozmawialiśmy, to jeszcze mówiłeś, że nie jeździsz.
No Assetto w sumie, no to teraz jest, będą dwa i pół miesiąca tak naprawdę.
Aha.
Także zacząłem, zacząłem z początkiem, z początkiem roku e, taką przygodę z tym symulatorem.
Czyli efekty w jeździe i w wynikach dopiero będziemy widzieli od tego sezonu.
Mam nadzieję, chociaż powiem Ci, że e, już nawet widziałem jakieś tam efekty po tym, że oprócz tego, że jeżdżę w symulatorze, to tutaj na obiekcie pod Poznaniem razem z Grześkiem Chybkim e, i z paroma innymi zawodnikami właśnie też z polskiej sceny driftingowej trenujemy gruzami. I nawet miałem coś takiego, że te treningi zazwyczaj odbywają się w sobotę, to na przykład jak graliśmy z chłopakami w piątek wieczorem i wsiadałem w, w tego gruza w sobotę rano, to tak praktycznie można było jeździć od strzała, nie? Także myślę, że efekty, efekty jednych i drugich, mam nadzieję, że w końcu jak się sezon zacznie, to będziemy mogli zobaczyć, czy, czy ta zimowa praca coś tam dała.
Dokładnie tak. No, oby zaczął się jak najszybciej. Teraz przez epidemię no mamy, że tak powiem, zastój w różnych dziedzinach życia. Powiedz proszę, czy na przykład u Ciebie nie wpływa to chociażby na taką posezonową, zimową rewizję auta?
Znaczy wiesz co, chłopacy w Hampel Motorsport jak na razie działają bez jakichś tam większych przestoi. Większość wszystkich części, które, które potrzebowaliśmy do, do przebudowy, czy, czy, czy mojego auta, czy, czy chłopaków aut, to mieliśmy pokupowane. Także no, na razie nam to, to jakoś nie przeszkadza, chociaż mam pewne obawy, jak to będzie na przykład w przypadku, nie wiem, zakupu opon, tak? Myślę, że to może być największy problem, który będzie towarzyszył ogólnie w światowym drifcie w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie?
No dokładnie, tutaj się z różnych stron słyszy, że z tymi oponami niestety, e, no, są, jest zapowiadany już taki za-, zastój, problem i każdy, kto może, to robi jakieś zapasy.
No, my też właśnie niestety nie możemy zrobić zapasów, gdyż no, przez dwa lata jeździliśmy na Westlake'ach. Mamy jakiś tam pomysł, żeby pójść właśnie albo w opony Maki Extreme, albo, albo pójść tylko w Achillesy, dlatego też no, nie możemy zrobić zapasów, bo nie do końca wiemy, na czym byśmy chcieli jeździć w dwa tysiące dwudziestym roku, także no, trudno nam jest robić jakieś zapasy, ale mówię, jeżeli chodzi o, o budowę aut, no, na razie, na razie działamy, działamy cały czas jakimś swoim krokiem. Jedyne co, no, to mieliśmy mieć w połowie kwietnia tam pierwsze testy, pierwsze testy na torze w Toruniu. No, no, tych testów nie wiemy już na pewno, że nie będzie, nie? Zresztą no, wszystkie ligi tak naprawdę odwołują te wszystkie rundy początkowe, także myślę, że mamy wszyscy więcej czasu.
Myślę, że to idealny czas, aby podziękować moim patronom. Jeżeli chcesz do nich dołączyć, wejdź na Patronite. Link do mojego profilu masz w opisie filmiku. Miniony sezon, chciałbym, abyśmy troszeczkę o nim porozmawiali, był dla Ciebie w pewien sposób przełomowy, bo yy, pokazałeś, że no jesteś w stanie nawiązać walkę z czołówką i to gdy walczysz z tą czołówką, to często wygrana leży po Twojej stronie.
No, no tak, myślę, że, że zeszły rok był, zeszły sezon był, był przełomowy, tak e, odnajdywałem się, że tak powiem, w końcówce dwa tysiące osiemnastego roku. Wiesz co, takimi przełomowymi momentami były właśnie e, rundy D M P na Słomczynie i, i na Modlinie, gdzie tam się udało zająć bodajże pierwsze i drugie miejsce w kwalifikacjach i tam coś się można było poocierać. E, I, i w zupełnie innym nastawieniem wszedłem w ten dwa tysiące dziewiętnasty rok. E, także no, myślę, że no, jakieś tam mniejsze lub większe sukcesy udało się odnieść. No wiadomo, były porażki, no ale no, to jest, tak to jest w tym drifcie. E, także no, ja powiem tak, no, na dwa tysiące dwudziesty, jak się zacznie, no, no będziemy dawać z siebie wszystko, tak? I, i, i walczyć, walczyć do samego końca.
Jak myślisz, z czego ten taki wyraźny progres w dwa tysiące dziewiętnastym roku, albo jak mówisz nawet w, pod-, w końcówce dwa tysiące osiemnastego roku, z czego on wynika?
Wiesz co, składa się na to na pewno wiele czynników. Ja w dwa tysiące szesnastym, jak zaczynałem, I w dwa tysiące siedemnastym traktowałem ten drift jako taką odskocznię od takiej swojej codzienności i trochę jako zabawę, tak? W dwa tysiące osiemnastym udało nam się pozyskać naszego sponsora tytularnego yy, i tam przełom, w którym ja jakby bardziej chciałem profesjonalnie do tego podejść. Yy, w dużej mierze też yy, słowa i nastawianie yy, Damiana właśnie Foresta, yy, który, który mówił, że jak już jedziemy, jedźmy walczyć i tak dalej. I to też w jakimś stopniu to skłoniło, że ja w dwa tysiące osiemnastym zawodnikiem byłem takim amatorsko jeżdżącym sobie fajnie i tak dalej, to w dwa tysiące osiemnastym tak to ewoluowało, no doszło do takiego stadium, które jest dzisiaj, czyli no myślę, że jakby profesjonalnego kierowcę, który jedzie na zawody, żeby je po prostu wygrać, tak, no wiadomo, no, żeby każdy wygrywał, to trzeba być jakimś ewenementem, ale no, tak to ewoluowało i tak to wygląda dzisiaj.
Czyli co? Zmieniła się troszeczkę też kwestia podejścia z Twojej strony.
Tak, nie, podejście od, podejście od tych dwóch lat jest zupełnie inne, także myślę, że, że to podejście moje przeważyło też na wyniki. Wiadomo, no, samochody zawsze staramy się jakby, żeby jakoś ocierały się zawsze albo były tą czołówką, jeżeli chodzi technologicznie, jeżeli chodzi o, o możliwości opon, o możliwości teamu, myślę, że, że no to wszystko jest na takim poziomie, że po prostu, że
Powiedz, czy jeszcze, bo jakby coraz, coraz częściej słyszy się o tym, że zawodnicy drifterzy pracują z różnego rodzaju psychologami sportowymi. Ostatnio Paweł Borkowski u mnie na kanale właśnie opowiadał, że on, on ma swojego takiego psychologa sportowego, trenera mentalnego, z którym bardzo dużo pracuje i że mu to bardzo dużo daje. Czy ty też podjąłeś taką współpracę z takim właśnie ekspertem?
nie, nie, wiesz co, nie podjąłem. E, Jakiś czas temu, chyba z pół roku temu właśnie z Pawłem Korpulińskim rozmawiałem na ten temat i, i wymienialiśmy się jakby jakimiś spostrzeżeniami, jak my sobie radzimy w tych sytuacjach stresowych, bo no, ja nie ukrywam, zawsze najgorszy moment dla mnie jakby w trakcie całych zawodów to są te przejazdy kwalifikacyjne. Przejazdy w parach nie, to jest, to już, już jest taka emocja, że masz tego zawodnika obok, że, że nie, ale przejazdy kwalifikacyjne, gdzie stoisz sam i najgorszy dla mnie jest moment, jak podjeżdżasz na start zaraz za jakimś zawodnikiem, tak? I stoisz pierwszy na tej linii i oczekujesz, aż on przejedzie przejazd i ty wystartujesz. I to jest tak naprawdę taka minuta, która się strasznie, strasznie dłuży. I, i właśnie rozmawiałem z Pawłem, jak sobie każdy, kto, kto radzi, no nie pracuje z nikim. Na ten moment wiadomo, jak sobie myślę, nie będę z tym radził, to albo będę chciał po prostu jakąś, jakąś współpracę.
Rozumiem.
W tym sezonie też jakby cały wasz team mocno postawił na zbieranie doświadczeń. Aż szesnaście wyjazdów driftingowych mieliście, w tym cała seria Drift Trophy, cała seria driftingowych Mistrzostw Polski, także rundy Drift Open. No bardzo dużo tej jazdy i powiedz, czy to chociażby w środku sezonu też w jakiś sposób procentowało tym, że no z rundy na rundę jeździło się coraz lepiej.
Wiesz co, no psychicznie to na pewno, bo na zawodach jest zupełnie inna atmosfera i zupełnie inaczej głowa pracuje podczas zawodów. Wiadomo, no jest dużo więcej emocji niż jakiś tam luźny event. Także to pod tym względem na pewno doświadczenie. A jeżeli chodzi o ilość wyjazdów, to wiesz, no, im więcej tak naprawdę trenujesz, no to tym, tym lepszy po prostu będziesz. Także myślę, że to no, miało to duży wpływ, aczkolwiek z chłopakami plan na dwa tysiące dwudziesty rok ustaliliśmy troszeczkę inny niż który był to przez ostatnie dwa lata, czyli, czyli blisko tam no, dwanaście, dwanaście rund driftingowych plus, plus jakieś eventy, to co dodało właśnie te tam około szesnastu wyjazdów, jak wspomniałeś. E, także no mamy plan start w jednej pełnej lidze driftingowej plus jakieś poszczególne rundy, także myślę, że tam będzie plus minus około dziewięciu, może dziesięciu wyjazdów. O ile znaczy, trudno to mówić, my plan ustalaliśmy jakieś dwa czy trzy miesiące temu, mieliśmy wtedy dokładne terminarze, no te terminarze się zmieniają co chwilę, nie wiemy tak naprawdę, kiedy się ten sezon zacznie.
No oby jak najszybciej, trzymajmy za to kciuki, ponieważ no ja już jestem mocno stęskniony tego dźwięku, tego hałasu, tej atmosfery.
Powiem tobie z takich ciekawostek, to yy, mój tata zaczął też przygodę yy, jakąś z driftingiem yy, i też yy, jeździ czasem.
Jako kierowca, tak? O proszę.
Tak, tak, zaczął właśnie, yy, kupiliśmy yy, gruza, którego yy, wcześniej to był taki kolega z Włocławka, Kuba Zieliński, właścicielem, a był to yy, stary gruz Mospina, taki, nie wiem, kojarzysz pewnie filmik z Torunia, jak tam latali.
Tak, tak, ja, ja znam, znam doskonale ten samochód, nawet moja naklejka kiedyś na nim była.
No, no to dokładnie ten samochód kupiliśmy właśnie z myślą, żeby tata jeździł. Tata ma tam takiego kolegę, który też ma trzydziestkę, także sobie jeździli właśnie, pojeździć tam na Broczyno i tak dalej. Zaczął ze mną jeździć na tym agrowraku. No i z, pod koniec zeszłego roku kupiliśmy taki projekt, który w Poznaniu właśnie też Damian z Hampel Motorsport budował, E czterdzieści sześć z J Z-em. I stroiliśmy właśnie trzy dni temu, trzy, cztery dni temu stroiliśmy ten samochód. I właśnie się śmiałem, jak poczułem już ten zapach, wiesz, spalonej benzyny, potem można było przysłowiowego laczka spalić. No, no fajne takie zapachy, że już naprawdę człowiek za tym zatęskni, nie? Także mam nadzieję, że się zacznie to już niedługo.
Dokładnie tak, oby jak najszybciej. Ja z tego miejsca chciałbym pozdrowić Kubę Zielińskiego i w ogóle całą driftingową armię. Do chłopaki bardzo mocno zajarani driftem i naprawdę tutaj takich, takich, takich kibiców, takich fanów w driftingu potrzeba.
Tak jest.
Yy, słuchaj, chciałbym, żebyśmy pogadali też o stylu, bo można powiedzieć, że cały wasz team w, na polskiej scenie driftingowej jest pewnym ewenementem, bo nawet ci najwięksi puryści, jeżeli chodzi o wygląd auta, no mocno was chwalą. Czy podczas budowy auta jest to u was równie ważne jak mocny silnik, wytrzymała, wytrzymała cała transmisja auta, czy po prostu dobre prowadzenie?
Wiesz co, zawsze staramy się znaleźć jakiś taki złoty środek. Wiadomo, najważniejsze są dla nas osiągi, żeby móc konkurować no, z najlepszymi, tak? Także ten, ten poziom tego performance'u jest zawsze dla nas na, no, najważniejszy. Ale no, wszyscy lubimy jakby powiedzmy stylowe auta i, i chcieliśmy trochę, trochę tej nuty wrzucić do, do tego driftu. Dla mnie osobiście zawsze ideałem takich iście driftingowych samochodów to była seria D jeden, tak jak ja nie jeździłem i tak dalej. I chciałem coś tak właśnie wpleść w ten drift, chociaż ja uważam, że w polskim drifcie było już parę takich osób w tym profesjonalnym, które naprawdę miały stylowe auta, także nie wiem, no na przykład Skomo, ogólnie cały potem Rage Team, Krzysztof Tere i tak dalej, no fajne mieli auta, także my staraliśmy się właśnie coś takiego, coś takiego wpleść. No w Anglii też miałeś kupę, kupę takich ładnych projektów, także no cieszę się, że udało się to tak zrobić, że powiedzmy możemy konkurować z najlepszymi, a przy tym są auta, jak to nazwałeś, dość stylowe i, i wszystkim tym zagorzałym fanom tego grassrootowego driftu po prostu się to podoba. Także myślę, że, że znaleźliśmy ten złoty środek. No i tak to tak będziemy się starać, starać robić, no, dopóki będziemy jeździć.
Powiedz, czy szykują się jakieś nowości yy, u Ciebie, czy w całym Waszym zespole, nie wiem, jakieś nowe oklejenie, nowe kolory, nowe auta?
Znaczy tak, nowym projektem na pewno jest wyczekiwany projekt Sebastiana, czyli Nissan S piętnaście w iście topowej specyfikacji. Także czekamy na to auto. No, z racji też tutaj obecnej sytuacji nie wiemy, kiedy jeszcze ono wyjedzie, ale pewne jest, że wyjedzie w tym sezonie. Także, także to będzie jakaś tam nowość. U Jaśka zawita dwa J Z, także będzie miał setup identyczny tak naprawdę, co, co siedzi teraz w Soarerze i w S trzynaście Sebastiana. No u mnie jakieś tam kosmetyczne zmiany. Będę miał wydech pod autem, z którego jestem super szczęśliwy, także nie będzie, nie będzie już wydechu w bok auta, tylko będzie pod autem. No trochę jest właśnie takich zabiegów, żeby troszeczkę więcej mocy, mocy wykrzesać z tego auta. No i tyle. S trzynaście Sebastiana, drobne zmiany w układzie napędowym, znaczy drobne, czyli skrzynia, dyferencjał, półosie, także wszystko też, żeby wytrzymało jak najwięcej. Co do oklejenia, no trochę nasze przygotowania do tego sezonu przez sytuację z tym koronawirusem troszeczkę zeszły na, na, na niższy szczebel jakby. Nie mamy jeszcze dopiętego, powiedzmy, oklejenia, oklejenia na, na sezon dwa tysiące dwudziesty. Zaraz jak będziemy mieli, powiedzmy, jak to nazwać, zielone światło, wolną drogę i tak dalej, to, to będziemy się sprężać i, i dopinać wszystko. Ale jeżeli chodzi o barwy, będą wszystkie podobne, także myślę, że barwy utrzymamy te fioletowo-niebiesko-różowe.
No to w takim razie trzymam kciuki za to, aby wszystko dobrze poszło. Z całego serca życzę Tobie no, rozwoju, mocnego naprawdę rozwoju i jeszcze większych sukcesów w driftingu na arenie, na, na arenie polskiej, a kto wie, może i międzynarodowej. Co, trzymam kciuki za rozwój, dziękuję Ci bardzo za poświęcony czas i dzięki, dzięki, po prostu dzięki.
Dzięki, na razie, cześć.
Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Ja jestem Driftingowy Nerd. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, to zostawcie łapkę w górę i kliknijcie subskrypcję, aby być na bieżąco z wszystkimi wiadomościami ze świata driftingu. Ja się z Wami żegnam. Zapraszam Was na kolejne materiały w przyszłym tygodniu. Wirtualna piona, trzymajcie się. Cześć!